Cześć, witajcie ludzie, z tej strony Raflixo, to jest kolejny odcinek z House Flippera dwójeczki i w dzisiejszym odcinku lecimy tam, gdzie byliśmy wczoraj. O shit, trzy aż, no to fajnie, dobra, popatrzmy. Albo nie, dobra, nie będziemy patrzeć, co tam jest dalej. Robimy pierwszy, który nam tutaj jest na liście. Generalne sprzątanie po zalaniu, o jak fajnie, pamiętam. Szanowny panie Pacey, mój dom został podtopiony, calutki parter jest zrujnowany, płacz. Ktoś koniecznie musi pozbyć się zniszczonych mebli i w ogóle wszystko wyczyścić. Nie mam pojęcia, jak w ogóle mogło do tego dojść. Firma projektująca dom zapewniła mnie, że działka została sprawdzona przez specjalistów od środ- środowiska. Byłem przekonany, że to znaczy, że jestem bezpieczny od podobnych katastrof. Mam szczerą nadzieję, że parter uda się uratować i będzie wyglądać tak, jakby nigdy nic się tam nie stało. No i że już nigdy nie będę musiał prosić o tego rodzaju pomoc. Smutek. Serdecznie pozdrawiam, Leon Ortiz. No fajny dom. Nie, dobra. O, tego domku nie było, ale coś czuję, że taki domek może być któryś z tamtych dwóch zleceń, to ten domek. Ale dobra. Fajnie. Pierwszy dom, który jest po powodzi. Bosko, kurde, naprawdę fajnie. To nie jest ten dom tutaj właśnie na obrazku pokazany. Też takie potukos jakiś dach ma. Dobra, w sumie szczerze muszę przyznać, House Flipper dwa ładuje się szybciej niż jedynka. O cie, panie, coś tu, tu stało. Zalanie, podtopienie, wszystko, panie. Kto panu to tak spierniczył? Dobra, sprzedajemy te gałęzie. Chyba tak sprzedaję gałęzie za ile? Za dwadzieścia osiem. Ile? Za dwadzieścia osiem? Ty, no ja chcę więcej takich gałęzi. Hej. Pewnie na, na tyłach coś jest jeszcze. No oczywiście. Sprzedajemy te gałązki, panie. Że to jest biznes na życie. Czwóreczka. Mogłem tu nie podchodzić na tyły. No, te mogłem tyły zostawić później. Dobra, nie patrzymy tam. Patrzymy plecami. Chociaż już spojrzałem, to nie mogę patrzeć drugi raz. To nie będzie ta sama reakcja. Widzę tylko bagno w środku. Dobra, tu i tu i teraz szybkim sprintem do przodu, na przody, na przód, na przody, na przód, na przód. Zamknij te drzwi, człowiek.
A tutaj myjemy panele. Ja widzę, chyba jakieś biuro było. Tak, biuro też zalało. Co fajnie. Dobra, to zrobimy te poboczne tutaj pokoje. Żeby nie wchodzić głównymi drzwiami, żeby nie widzieć, co się dzieje tam w salonie i kuchni, czy jakoś tak to jak tam było. A tutaj jeszcze... Hmm. Dopiero zajmiemy się tu pokojem na prawo, bo tutaj widzę w biurze są dwa pokoje, jeszcze tam jeden z tyłu. To lepiej chyba pójść tutaj i się tym wszystkim, czekajcie, mikrofon sobie poprawię, tym wszystkim tutaj poprawić to wszyściutko. A jak głupi zamiast klikać dwójkę, klikałem tą yy, czwórkę z przyzwyczajenia z jedynki, bo przecież w jedynce pod czym mieliśmy pistolet do sprzedawania? Pod czwórką. Czemu to zmienili? Dużo rzeczy zmienili, dobra, nie będę narzekał może. Mam nadzieję, że nie będzie... Nie, nie będzie chyba trzeba malować ścian, tylko musimy tu posprzątać. Gdyby coś miało być o malowaniu, to by chyba nam klient powiedział. Zleceniodawca. No. No tak to posprzątamy. Fajny odcinek będzie. Pierwsze podto... Oho! Pierwsze podtopienie też, ale no. Właśnie, przecież mogę tu kupować też domy w, w tym House Flipperze. Czemu jeszcze żadnego domu nie kupiłem? Co będzie trzeba zrobić? Może? Na kolejny odcinek to w kolejnym odcinku? W sumie? Albo nie, mam pomysł. W tym tygodniu tak jakby... O, czekajcie. Tak jak były te zlecenia właśnie, co teraz widzieliśmy, te dwa jeszcze, to w tym tygodniu zrobimy te, a na weekend kolejny zrobimy właśnie domek, kupimy jakiś. No. Oczywiście mi chodzi o tydzień szkolny taki. No tu walniemy pewnie tutaj. Idealnie na samym środku, oh yeah. Sprzątaj się, idź tam. On takie lampy na bogato tu wrzucamy. Okej. Też poszło na sam środek i to też. Okej. No to co ja mogę powiedzieć? Pier... Cześć, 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 gdzie tu jest wyjście? To jest wyjście. Chyba kwiatek. Suń się!
No. A proszę, kulturalnie ze sobą zamkniemy nawet. Tu się przyda tak dwójka pierw. Posprzedawajmy wszystkie takie najbardziej niepotrzebne tutaj rzeczy, czy te regały i te wszystkie inne, na przykład właśnie jakieś, nie wiem, zeszyty. Czy co to tam jest? O, to jest akurat fajne, te kulki co sprzedałem teraz. Dobra, oho. O panie, ile tego jest. Ile klikania, ile będziecie mieli teraz słuchania mojej myszki. Trójeczka. Wiecie, o czym ja dalej zapominam? O tym, że przecież jak my mamy tą... Dobra, nie to chciałem, a już dobra, za późno. O tym, że jak mam przecież yy, śmietniki, worek śmieci i będzie przepełniony już, to przecież ja mogę je łączyć. Czego nie robię? Zamiast je łączyć, to ja po kolei je biorę i wyrzucam. Chyba mogę je łączyć. Nie no, ale chyba tak. Nie, będzie trzeba sprawdzić, jak będę mógł właśnie tak śmietniki, będę miał kilka tych worków. Dobra, jest. Teraz podłogę umyjemy. Zaraz się jeszcze ścianami zajmiemy. Kurde, to, to gra mi się bardzo podoba, podobuje, podoba mi się powrót też taki lekki nawet tutaj. No nie, powrót, no po, powrócić to już dawno powróciliśmy prawie już, no tak z pół miecha, już pół miesiąca będzie. Chyba dzisiaj, jutro będzie ten siedemnasty odcinek to już? Jo? Już dobrze gadam? Nie wiem. No ale już pół miesiąca jest, więc nie tak dawno wróciliśmy. Ale fajnie tak wrócić teraz. Jeszcze szczególnie, że taka jakoś tak dobrze mi F P S-owo ta gierka teraz chodzi jeszcze, to tym bardziej jest lepiej. Hmm. To jest akurat ten jeden plus w grach, F P S-y. To jest to, to jest najważniejsze też w grach, a nie jakaś tam jakość. Jakość też jest ważna, ważna, ale F P S są czasem nawet ważniejsze. Co, wizytówki jakieś, czy co to jest? Dobra, teraz kupujemy. Powiedzmy tak, dobra. Duży kwiatek, tu gdzie był wtedy. Czyli to będzie to pewnie. Tu biurko. Fotel. Regał.
Fotel też taki dla klientów. A walnijmy tu kwiatka na biureczko. O proszę, taki ładny będzie. Skrzynka. I co to jest? Budzik. Lampa biurkowa. I powiedzmy, że jeszcze jeden kwiatek. A ten kwiatek walniemy tutaj na górze. Dobra, teraz możemy tutaj wyjść. Dwójka. Sprzedaj. No powiem tak. Na pewno dużo będzie sprzedawanie teraz. Ale tak, to jest w sumie git. Tylko patrząc na to, że wciul mocno zalało. Już nie, przepraszam, bardzo lekko zalało ten dom. Już jest trzy cały parter. To tak bez kitu. Teraz już wierzę temu yy, klientowi naszemu. Klient, zleceniodawca, no to, to jest to samo chyba nawet. Dobra, to też możemy posprzedawać normalnie. Szybciej w sumie może nawet będzie. Tutaj gąbka. Coś jeszcze gdzieś jest, ale gdzie do tego kurde nie wiem. To tak bez kitu nie wiem. Dobra, może mam lepszy pomysł. Możemy to błoto przejmijmy z podłogi. Mm, wtedy może poszukamy. I teraz sobie wyobraźcie te takie skrawki tego błota, tych pod panelami, między panelami. Ej. Albo że my to tak myjemy ładnie czysto tutaj w grze, że to znika też. Że my nie widzimy tego, my po prostu widzimy, jak szmatką przycieramy, a tak naprawdę to, to już większa robota niż się nam wydaje. Hmm. Ale i tak fajna gra, jak z, nawet jak z dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czy już no dwa lata. A Flipper jeden to już jest ile? siedem lat. Kurde. Nie dużo. Teraz to tak jak pomyśleć. Szczerze tak nie, nigdy nie, nawet w tym, w przesyłaniu na YouTube to tam widziałem, że dwa tysiące osiemnasty, ale tak jak pomyśleć teraz. Ocie panie, ty, dużo. Wciul dużo.
Teraz jak się bardziej nad tym namyśleć, no to... Cie panie. Nie, nie to, nie chcę śmietnika, ja chcę szmaciczkę albo właśnie tu szuruburu, szuruburu. Szczotkę, o. Zapomniałem, jak się nazywało to. Tylko powiedziałem szuruburu, szuruburu. Mm, ściany to tam akurat jest łatwo umyć. Teraz tylko na szyby nie najechać tutaj. Na drzwi bardziej. O, dużo. Hmm, po co ja patrzyłem na te drzwi? Bardziej patrzeć mogłem, ale patrząc na ich ilość osiem. Dużo. Bardzo dużo. Ale umyjemy, damy radę przecież. Nie pierwszy raz się z tym borykamy. Panie. Albo panie. Nie panie, pa, pani. Pani, panie. Ja nie poniemanie. Dobra, myjemy. Nie gadam już głupot, myję dalej. Po prostu skupmy się na myciu, a nie o gadaniu moich głupot i słuchaniu me. Sam siebie słucham i gadam. Dobra. Co ja tu mam zrobić? Tu jeszcze jest jakaś jedna plama. Gdzie? Agro. Łe. Znikaj stąd. Dobra, teraz co? Tutaj jedziemy na górę. Teraz tak o. Prawo, prawo, lewo, prawo, lewo. Już trochę tak pokrzywione to jest. Ale dobra. Ten pierwszy już jest. Szyb, drzwiczki. Szybka, nie wiem. Nie, drzwi to są bardziej, to są szyby teraz. O normalne okna. A drzwi to są chyba te dwie pary na środku, co zamknąłem. No. A tutaj i tu. Dobra, dawaj. Dawaj, Stefan, myjesz to. Czemu widziałem swojego skina teraz? Szkoda, że tu nie można chyba rąk zmieniać postaci. Tak jak było to w tej, w jedynce, co na święta zmieniłem na świętego, ręce świętego Mikołaja łapy były i te wszystko było takie świąteczne. Już nie wiem, jaki, by, jaki bym tu mógł wtedy ubrać. A Batmana, o. Tak, yy, młotek to by był... W sumie nie wiem, co by mógł Batman używać. Młotek to nie... Ej, ty bez kitu nie wiem. Ciekawe, czy House Flipper by... Czy da się stworzyć w House Flipperze własny ten? Sprzątanie, albo jakoś pobrać własne domki, wgrać coś? Nigdy się tak nie zastanawiałem się o tym i nie, nigdy tego nie wyszukiwałem. Taki dom Batmana mieć. Albo o, jaskinię Batmana. Nie dom. Dom to akurat mógł być duży. Bruce Wayne. Przecież był duży ten dom.
Jaskinia też była duża. Dobra. Yy, odkurzacz i odkurzamy tutaj, o, bardzo ładnie. Szczerze, ten odkurzacz działa chyba lepiej niż w jedynce. W jedynce to miałem cały czas problem z tymi karaluchami, karaluchami do odkurzenia. Okej, co ja tu mam odkurzyć jeszcze? Okej, dobra, nie wiem o, o co chodziło, to, to za nic, kurde, nie, nie wiem i nie powiem. Jakiegoś takiego laga dostałem chwilowo teraz. Dobra, tutaj jest. Raz, dwa, trzy, cztery. A gdyby walnąć? No patrzcie, kanapę zrobimy takim jak, że na przykład, nie wiem. Walnijmy kanapę tutaj. Tutaj walnijmy stolik. Tutaj walnijmy to pod, na telewizor, pod telewizor. A tu walnijmy sam telewizor. Gorzej jak poleci. Tego nie polecałbym kota kupować wtedy, jak mamy tylko telewizor, bo kot może akurat mocno nabroić. Tutaj damy jeden i tu damy drugi. Teraz to jest tak, jeden, drugi. A ja takich muszę trzy walnąć, okej. Okej, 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 dobra, to nie wiem, zróbmy jeden kwiatek jeszcze tutaj, tutaj. Do tych kwiatków pójdą o te dwie roślinki. Takie duże żeliście. To jeszcze trzy kwiatki. Nie wiem, tutaj, tutaj, tutaj. Raz, dwa i ostatnie moje słowo trzy.
Nie wiem. Kwiatek się obsrał. Gdzie mam użyć tego odkurzacza? Przepraszam ja was bardzo. To ja jestem za głupi, że ja to... Kwiatka odkurzymy tak. Dobra, ja jestem za głupi na to. Okej, coś. Tutaj sprzedawane. Tutaj pomyjemy teraz ściany. Tylko trzynaście plam chyba było, albo więcej, nie wiem. Kątem oka zobaczyłem tylko trzynaście, a potem dwanaście, więc nie wiem, ile było ich maksymalnie. No jeszcze drzwi, tak? Tak, dobra. Śmietnik, szczota. Śmietnik. Szczota. I mydło. Mydło wpłynie z skór wysynie. Kobe. Musimy iść akurat jeszcze tam. No ja was przepraszam, kurde, ale... Gdzie jest tu coś jeszcze do odkurzenia? No. Nie, podkurzajmy w tych samych miejscach, gdzie to już było odkurzane. Też nie ma nic, tu też nie ma nic już. Dobra, nie było tego. To szkło. Ciężkie, ciężko zauważalne szkło. Kurwa, ślepy jestem, bez kitu. Coś u góry, jak nic będzie. Tak? Lecimy góra. Halo? Nic? Halo? Nic? Chociaż dobra, mówię o parterze, nie o górze. Ale tak pójdę to sprawdzić, tylko tutaj...
Ja muszę wyjść na dół, zejść. Muszę wyjść całkowicie z... I ładnie to nawet zrobiłem, odnowiłem. Tak tutaj. To nie będzie tutaj. To będzie tutaj. No i gitara. Możemy zakończyć. siedemnaście i pół tysiąca. Podoba, podoba mi się to. Ale co? Ja już dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym już jutro. No i cześć.
Underwater world, I'm gonna sing, I'm gonna sing underwater world.